Znaczy najpierw chciałam zwrócić wszystkich Państwa uwagę, że jesteśmy tu w parytecie, co jest niesłychanie ważne.
Ale razem.
Aleksander Smolar się tego domagał.
Czego się domaga?
Jesteśmy tutaj, Aleksander jest laureatem Nagrody Konfederacji sprzed kilku lat. Ja jestem członkinią kapituły Fundacji na Rzecz Myślenia imienia Barbary Skargi, a rozdawać będziemy bynajmniej nie statuetkę, tylko jak rozumiem ten, tego, ten samochód tutaj.
Miłość, miłość.
Pozwolę sobie odczytać rzeczywiście laureat, laureatka są tajemnicą cały czas. Wiele lat temu profesor Barbara Skarga, a mija właśnie stulecie jej urodzin i dziesięciolecie jej śmierci w tym roku, powiedziała o naszej dzisiejszej laureatce, muszę powiedzieć, że to kobieta jednak, że to osoba, która ma wyobraźnię i odwagę, że wie, czego chce, a chce wiele, że niczego się nie boi, że jest twarda, co Skardze bardzo imponowało, mimo że sama twardą była i że chętnie poszłaby z nią na wino. Poszła, wino było, wina było sporo i tak się zaczęła historia pewnej przyjaźni. Wyobraźnię Skarga rozumiała w trzech znaczeniach. Po pierwsze, jako umiejętność myślenia alternatywnego, wybiegającego poza rzeczywistość. Nazywała to wyobraźnią utopijną. Po drugie, jako zdolność dostawania w sytuacji innej osoby, rozumienia jej pragnień czy krzywd. Nazywała to wyobraźnią empatyczną. Oraz po trzecie, jako zdolność do budowania odważnych, dalekosiężnych projektów bez oglądania się na partykularny interes. To wyobraźnia polityczna albo biznesowa. Nasza laureatka taką trójelementową wyobraźnię rzeczywiście posiada. Wszelako wyobraźnia bez odwagi, skłonności do ryzyka i sprawczości pozostałaby zbiorem dobrych intencji i pięknych projektów. Nasza laureatka zbiory intencji i czcze projekty ma w pogardzie. Nie lenić się, krzyczy. I nie tylko wymyśla instytucje i organizacje, które w swoich projektach przekraczają zastaną rzeczywistość, ale ma odwagę je urealnić, nadać im kształt i trwałość. Tak powstała legendarna Konfederacja Pracodawców Prywatnych Lewiatan. Tak powstał Tak powstał tajemniczy, tajemniczy i bardzo wpływowy Klub dwadzieścia dwa. Tak wreszcie powstał Kongres Kobiet, największy ruch społeczny w Polsce. Nasza laureatka dzięki swojej wyobraźni i odwadze jest osobą niesłychanie aktywną, ale też do pewnego stopnia jest figurą niemożliwą. Jest bowiem radykalną feministką wśród ludzi biznesu i twardym człowiekiem biznesu wśród feministek. Przypominam, że bycie człowiekiem biznesu to bycie w awangardzie gospodarczego rozwoju, a bycie feministką to bycie w awangardzie emancypacji, która do tego rozwoju jest niezbędna. Laureatka twierdzi, cytuję, jeśli w polityce i biznesie nie zmieni się proporcji płci, to nie będzie nowej jakości. Twierdzi również, że w nadchodzących latach to kobiety będą decydowały o tym, jaki charakter będzie miał rynek pracy i że ich umiejętności, dawniej spychane na margines, staną się ich i naszym atutem. Nasza laureatka kocha zwierzęta, co bardzo podkreśla jej ludzką stronę. Zarazem jednak kocha piłkę nożną, co czyni ją niezrozumiałą dla takich osób jak ja i Jacek Santorski, który słusznie definiuje tę grę jako, cytuję, szowinistyczną bieganinę grup facetów z hordą atawistycznego tłumu na stadionie. Naszą laureatkę bieganina ta zachwyca. Jest skrajnie indywidualistyczna i zarazem bardzo wspólnotowa, egzystencjalnie niezależna i ostentacyjnie prorodzinna. Bywa autorytarna, ale umie słuchać innych. Ceni surową samodyscyplinę, a zarazem jest nienasyconą hedonistką. Jej mowa nigdy nie jest cyniczna, choć nie zawsze aksamitna. Lubi być na samym szczycie, ale zarazem, niczym Syzyf, lubi ciągnąć za sobą wielkie ciężary. W dobie raczkującej transformacji to było Ministerstwo Przemysłu Ciężkiego, a w czasach transformacji triumfującej pewne wielkie przedsiębiorstwo, które co prawda posiadało skrzydła, wszelako skrzydła te niekoniecznie unosiły je i naszą laureatkę nad ziemią. Twierdzi, że nigdy nie musiała przebijać szklanego sufitu, ale kto ją zna, wie, że niejednokrotnie miała pod górkę. Jest perfekcjonistką, ceni jednak wady, które uważa za twórcze. Pełniła rozliczne funkcje, z których najwięcej chyba nauczyła ją ta, której nigdy nie objęła, prezydenta Rzeczpospolitej. Choć jak dziś wiemy, do funkcji tej nie trzeba mieć specjalnych kwalifikacji.
Jak, jak, jak do wielu funkcji. Należy tylko stać po właściwej stronie. Nasza laureatka kwalifikacji ma sporo, za to umiejętność stania po tak zwanej właściwej stronie nigdy nie była jej mocną stroną. Nade wszystko ceni przyjaźń i wie, podobnie jak Barbara Skarga, że przyjaźń to radość z cudzego istnienia. I radością tą obdarza bardzo wielu ludzi, czego świadectwem jest dzisiejsza widownia. Domyślam się, że Państwo jeszcze nie wiedzą, więc Aleksander Smolar, mój parytet.
O, parytet. Więc to, to jest niesymetryczny. Magda Środa chciała mi, chciała mi przysłać swój tekst. Ja powiedziałem nie, lepiej, żebym ja reagował, e, reagował na to, co usłyszę. W gruncie rzeczy rola, która mi pozostaje, to jest obwieścić to, co Państwo i tak już wiedzą, że to Nika Bochniarz, <laughs> Henryka Bochniarz jest laureatką tej nagrody.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.